Siemka, witam wszystkich. Szybki materiał. Zobaczcie, jak ten nowy NAK ma bardzo fajną instrukcję obsługi. Wszystko pokazane co i jak. Bardzo ładnie wszystko wykonane. Nawet ma pokazane, jak drzewo ścinać. To jest dopiero hit. 61,5 centymetra sześciennego. 3,3 N. Ogólnie mam Demona i tego Hinola i w ogóle tego Naka pierwszego jeszcze nigdy się nie spotkałem z tym, żeby było podane w instrukcji obsługi na temat mieszanki. O. Tu jest pokazane chyba regulacja gaźnika. A nie, to tylko nastawa. Gdzie jest dysza H i L. Ale patrzcie tutaj. Zalecona proporcja mieszanki. Warunki. Po 10 godzinach pracy. Do 10 godzin pracy 25 do 1, po 10 godzinach 40 do 1. To jest fajne. Ilość benzyny w litrach. Czyli teraz już wiemy. 40 do 1, czyli na 5 litrów do 120 ml oleju, proszę bardzo. A na litr benzyny 25 ml oleju. No, takiej instrukcji obsługi jeszcze nie widziałem, aż mnie to zaciekawiło. Naprawdę jest niezłe. A najlepsze jest to, że nie wiem, czy teraz to znajdę. Postaram się to znaleźć. O, już jesteśmy. Jest pokazane, jak ścinać drzewa, proszę bardzo. Jak trzymać pilarkę. Wszystko jest. Jest jeszcze to. Tu jest taka karta. No łap fokus. Przeglądy. Proszę bardzo, przed każdym użyciem. Czyszczenie. Oczyścić, wymienić filtr. Pierwszy raz coś takiego widzę. Naprawdę zaciekawiło mnie to. No teraz NAK się popisał. Naprawdę. Bajk. Z poezji. Nie dość, że pilarka świetna, to jeszcze instrukcja obsługi jasna. Wszystko na najwyższym poziomie. Jeszcze jest tu, zobaczcie to.
Benzyna 95 z dobrej jakości olejem silnikowym, syntetycznym lub półsyntetycznym. Nawet sam NAC nie zaleca mineralnych. Czyli Stihl HP już odpada. No proszę bardzo. NAC się postarał.